Kookyloos i zwierzaczki szukają księżycowego kamienia. Kasia i jej kotka Stella przechadzają się po zielonej łące.
Uwielbiam te nasze wspólne spacery pośród tej cudownej natury. Zaczekaj na mnie! Co tam widzisz, Stella? Wow, to kamień, ale nie taki zwykły. Zobacz, jak świeci, niemal jak złoto. Może to jakiś magiczny kamień. Wiesz co? Zabierzemy go do domu i spróbujemy dowiedzieć się czegoś więcej o nim.
Kasia siada przy swoim biurku z komputerem i wpisuje w wyszukiwarkę.
Świecący kamień znaleziony na łące. Może internet coś nam podpowie. Wszystko wskazuje na zwykłe minerały. Nic o magicznych właściwościach. Ojej, zobacz, Stella! Ten kamień chyba naprawdę jest czymś niezwykłym. Musimy uważać z nim.
Obie przyglądają się, jak kamień pulsuje delikatnym światłem.
Jutro koniecznie musimy go pokazać naszym przyjaciółkom. Może razem znajdziemy odpowiedź, co to za magiczny kamień.
Kasia zostawia kamień na biurku obok łóżka i obie ze Stellą przygotowują się do snu, nie wiedząc, że ich znalezisko jest naprawdę wyjątkowe. I jak co dzień dźwięk budzika delikatnie rozbudził Kasię i Stellę. Dziewczynka spogląda przez okno, zaskoczona, że nadal jest ciemno. Stella skacze na biurko, równie zdezorientowana.
Stella, czy to nie dziwne? Powinno być już jasno. Dlaczego niebo wygląda, jakby była noc? No tak, może to przez ten kamień, który znalazłyśmy wczoraj. Musimy to skonsultować z dziewczynami. Szybko się ubiorę i wychodzimy.
Kasia natychmiast spotyka się ze swoimi przyjaciółkami: Alicją, Dianą, Daisy, Sophie, Lucy, Roxy i Emmą. Wszystkie są zaskoczone i przestraszone ciemnością.
Jak to możliwe, że słońce nie wzeszło? Moje kwiaty potrzebują światła, żeby rosnąć.
Nawet mój odważny tygrysek się przestraszył.
To jest naprawdę dziwne zjawisko.
Myślę, że to może mieć z tym związek. Znalazłyśmy ten kamień wczoraj wieczorem ze Stellą.
Och, jest piękny, ale czy myślisz, że taki mały kamień mógłby zatrzymać dzień?
Jeśli to prawda, co teraz zrobimy?
W internecie nic nie znalazłam, ale może... Czekajcie. W tej starej księdze, która leży od dawna głęboko w szafie, może tam będzie odpowiedź.
Po dotarciu do domu Kasia sięga wysoko na szafę po starą księgę.
Uf, całe szczęście, znalazłam ją szybko. Może tutaj znajdziemy coś o naszym kamieniu.
Och, jest naprawdę stara.
Dziewczynka otwiera księgę.
Hej, patrzcie, to wygląda dokładnie jak nasz kamień. Co tam jest napisane?
Księżycowy kamień, strażnik równowagi między dniem a nocą. Znaleźć go można pod korzeniami drzewa światła.
To znaczy, że musimy go tam zanieść i jakoś aktywować.
Aby przywrócić kamień, poszukiwacze muszą złożyć wszystkie jego fragmenty w miejsce jego pierwotnej mocy i odmówić zaklęcie jedności przy pełni księżyca.
Pełnia księżyca jest dzisiaj wieczorem. Musimy się pospieszyć, jeśli chcemy zdążyć.
To prawda! Musimy zebrać wszystkie fragmenty i spotkać się pod drzewem światła.
To będzie jedna z tych nocy, które zapamiętamy na zawsze.
Do dzieła, dziewczyny! Weźmy swoje zwierzaki i ruszajmy.
Wszystkie udały się w różne strony, pełne nadziei, że ich wspólne działania przywrócą słońce w dolinie.
Moje biedne kwiaty. Jak długo mogą wytrzymać bez słońca?
Znajdziemy sposób, aby przywrócić słońce. Nie martw się, musimy tylko znaleźć części kamienia.
Stella, prowadź nas. Gdy idziemy w tę stronę, czuję, jak kamień pulsuje mocniej.
Miau, miau.
Daisy i Nara również są zajęte poszukiwaniem kolejnego fragmentu kamienia. Nara z rozmachem wpada w gęsty krzew.
O, to kolejny fragment. Brawo, Nara! O tak, to na pewno on!
Gdzie ten kamień może być? Pipi, pipi. Sprinkly, chociaż to słodkie, jak się przytulasz, ale teraz potrzebujemy jak najszybciej go znaleźć.
Roxy i Kira idą przez leśne ścieżki, słuchając dźwięków natury, które mogą prowadzić do poszukiwanego kamienia. Słuchaj, Kira, czy to drzewo coś nie szepcze?
Wrr, wrr, wrr.
Znalazłaś coś? To wygląda jak nasz kamień. Jesteś niesamowita. Emma i Roni oddaliły się również od swoich przyjaciółek. Roni, musimy szukać wszędzie, nawet tutaj.
Hał, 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 hał.
Brawo, kochana! Mamy kolejną część! Biegnijmy do naszych przyjaciółek. Po zebraniu wszystkich fragmentów księżycowego kamienia, KookyLoos i ich zwierzaki spotykają się przy legendarnym drzewie światła.
Wszystkie fragmenty są zebrane. Teraz musimy je umieścić w korzeniach tego drzewa.
Niech ta część pomoże w przywróceniu światła.
Niech ta część przywróci równowagę i harmonię. Niech światło wróci do nas wszystkich.
Niech kamień odzyska swoją moc. Dobry kotek, wszystkie nasze zwierzaczki spisały się na medal. Dzięki wam kamień jest na swoim miejscu. Złapmy się teraz za ręce.
Dziewczyny tworzą krąg wokół drzewa.
O światło dnia, wróć do nas na zawsze.
Po chwili światło rozchodzi się coraz szerzej, a pierwsze promienie słońca przebijają się przez ciemność.
Brawo dziewczyny! Misja została wykonana!
Wszystkie śmieją się i cieszą, wdzięczne za powrót dnia. Ich przygoda zakończyła się sukcesem, a Dolina kookyloos stała się miejscem radości i harmonii.